No to jak obiecałem, drodzy widzowie, podejście numer dwa. <clears throat> Tymczasem <clears throat> mamy tak, znowu mamy, <clears throat> przepraszam, retrokasę numerkiem czterdziestym szóstym, krzyżówka X L z numerem czternastym oraz I Love krzyżóweczka z numerem czternastym tak samo. To to, no to co? Ja sobie wezmę łyka kawki. Oczywiście wszystkich pozdrawiam. I drapiemy dalej. To już nadrapałem, żeby odcinek nie trwał Bóg wie ile. Póki co nic nam się nie otworzyło. A teraz będziemy drapać koniczynki. Mamy T. Litr. Gratka. Rozbitek. Atom. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Jak coś, to piszcie w komentarzu, jak się ogląda odcineczki. Mam nadzieję, że wszystko jest ok. Następny mamy H. Ale tu chyba H nie widziałem, moi drodzy. Skąpy ten lotek, skąpy. Szkoda, że dzisiaj nie będzie u mnie premierki. Tak myślałem, tak liczyłem na to. Ale niestety z drapeczki nie dojechały. A jak pewnie dojechały, to już potem się rozeszły. Ale jutro też jest dzionek. Weekendu początek. Jak to się mówi. Odetchniemy po całym tygodniu. Pracy, szkoły. Okej. Mamy E. Przemiana. Debel. Nagietek. U was, kochani, też dzisiaj jest zimno, bo u mnie tragedia, kurde. Normalnie tak chłodno się zrobiło, że musiałem zmienić kurtkę na grubszą, jak wychodziłem.
Ale niby to tak do tygodnia ma być. Zobaczymy. Okej, następna J. Pa <clears throat> pajac. Pajac. <clears throat> Yy. No i pajac nic tam nie wyskakał. Póki co. A. Te literki A to kurde, no zachętę chyba tylko. Jak jest A, to nie ma I. Jak jest I, nie ma A. Różnie to bywa, nie? A póki co słowo jeszcze się żadne nie utworzyło. I to by było po A. Żeby jeszcze dwie szanse. Mogliby dać P. I mogliby dać. A co będzie? U. Ulala. Austin. Tylko jedno U. O, chyba będzie pusta. Y. Czy Y coś nam, drodzy Państwo, przyniesie? O ile jest ten Y. Niestety Y nie stwierdziłem. No nic. Jeszcze zobaczymy kontrolne, drodzy. O, potwierdzają. Y, Q, T. Dziękuję bardzo, do widzenia. Leci do Koszalina. Na drugi strzał Retrokasa. Wiadomo, co szukamy. Lecimy. Arbuzik. Monety. Cytryna. Bank. Worek. Safe. Truskawa. No, moi drodzy kochani, jest wygrana. Mamy diamencik. Dobra, lecimy dalej, może będzie więcej, albo konieczynka wpadnie. Jest drugi diamencik. No to mi się bardzo podoba. I ostatnia szansa. Podkowa. No, to jest bardzo fajnie. Mamy dwa diamenciki. Zdrapka z numerem czterdziestym szóstym. No to drapiemy, uwaga. Tutaj mamy pięć złotych i tutaj mamy... O, dziesięć złotych, moi drodzy. Czyli piętnaście złotych. O, elegancko. Okej. I ostatnia krzyżóweczka, krzyżówka X L. To już też, moi drodzy, podrapałem troszkę, żeby długo nie trwało. Jeszcze weźmiemy kakawy, zanim przystąpimy do drapania. Uwierzcie mi, kawa mega. A tak na marginesie jestem smakoszem kawy. Uwielbiam kawę. Czy wy też lubicie kawę? <clears throat> Moi drodzy, dajcie znać w komentarzu. Ale zapewne tak. Mamy L, V. U, V to chyba nie było. Dobra. P. Cyklop. I to by było... A jest. Tu jeszcze P. Moi drodzy, pierwsze słowo Edyp. Krzyżóweczka północ dwa. A mamy tu jakieś P? Drodzy, chyba nie mamy. Dobra, to lecimy dalej. Literka S. Gdzieś to było S. Tutaj było S. Ateista. Staw. Numer dwa. Masa. Sabat. Kochani, mamy tutaj pierwsze słowo Saba. Ser. Sen. Tak, moi drodzy, kochani, mamy, mam tutaj subskrybentów pięćdziesięciu. Chwilą patrzyłem, pięćdziesięciu dwóch. To może stówka niebawem pyknie. Jakiś się konkurs zrobi. Tylko jeszcze nie mam pomysłu na konkurs. Jak to ogarnąć, ale dam radę. Dobra. To było chyba wszystko po W. A tutaj W jakieś mamy? Tu W raczej nie ma. W bonusie też nie ma. Dobra.
L. Cyklop. Klincz. Elita. Mhm. Dobra. Mamy dwa. Figiel. Noblista. Atlas. Mhm. Dobra. Następne. N. W bonusie ziarno. A tu coś mamy? Mamy tutaj. Klincz. Botanika. Mhm. Tu mamy Ikebana. Drugie słowo, moi drodzy, sen. Ok. Łosina. Dno. No dobra. Mógłby być O i byłby zwrot. A co będzie? Literka H. Tu drugie słówko Han, bo Edypa już mamy. I to chyba byłoby tyle po H w pierwszej krzyżóweczce. Idziemy na drugą. Jakoś się przekonuję do tej krzyżówki, moi drodzy. Jest, bo jest, ale jakoś wolę maluszki. Prostsze. Dobra. Następna J. Gdzieś tu jest J. Szukamy J. Halo. Chyba się nie będzie. Tu mamy Jordania. I po J, po, i po J. Dobra. Następne K. No to będzie tak. Sroka. Akuszerka. Kwit. Kra. Rak. Detektyw.
Cyk. Patrzcie, drodzy, jakby O robiło robotę. Ale lotek pewnie cholera skąpy. To jest właśnie cały lotek. Podjudzi, podjudzi. I nic nie da. Cholera jedna. Tak to właśnie z tym lotkiem mamy. Co mamy? U. Buda. O, i Buda da, <laughs> dała nam trzy słowa. <laughs> Ale fajnie. Czyli będzie zwrocik, moi drodzy. Tak jest. Buda, ziarno, T, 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 to, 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 to. Dobry i zwrot. W tej krzyżówce. Tu jest bukiet. No. To by było chyba na tyle, bo więcej już nie było chyba. O, w bonusie też nic nie ma. Był tylko A N. Tu jeszcze kontrolne zdrapiemy. A. A. Gdzieś ta A jest jeszcze jedna chyba, nie? A. Dobra. Czyli mamy tak. Buda, Edyp i Hamlet. Czyli trzy słówka i zwrocik pięciu złotych. Bardzo fajnie. Nie będzie na pusto. Krótkie podsumowanko. Czyli tak. Yy, już wam mówię. Nie jest źle. Czyli w pierwszej krzyżówce w numerze czternastym, nie, trzynastym, przepraszam, padł zwrocik trzy złote. Retro kasa z numerkiem czterdziestym szóstym padło piętnaście złotych. Już mamy osiemnaście złotych. I w krzyżówce X L też mamy zwrocik, udało nam się ułożyć trzy słowa i pięć złotych padło. Czyli dwadzieścia trzy złote na jutrzejszą premierkę będzie.
I ja się dzisiaj już z wami żegnam, moi drodzy. Dziękuję bardzo, że jesteście ze mną. Przypominam o subskrypcji z dzwoneczkiem, tak żeby nie przegapić kolejnego odcineczka. I co tam jeszcze? No i miłego popołudnia życzę oraz wieczorku. Trzymajcie się. Cześć. Pozdrawiam.